Welcome guys, z tej strony ARUF, a to jest kolejny odcinek Return to Castle Wolfenstein. Dzisiaj niestety nie będę się wydzierał, ponieważ strasznie boli mnie gardło, ale odcinek musi wlecieć na kanał. Musi być na kanale. Nie, może boli. Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. O kurwa, co ty nie powiesz? Siema, mordo. Fajne te digle. <clears throat> Jeszcze raz bardzo przepraszam za mój głos. Ale no. Gardło piecze jak dupa po kepsie. Sorry. Ale unik. Piu, piu. O kurwa, co to? Aha. Mhm. Zapiszemy sobie tutaj. Aha. Jak ja mam tam przejść? Tutaj zagrodzone jest. Aha, oni to rozwalą. Spoko. Otwieram. Mhm. Najlepsza broń w grze, elo, dzięki. Zapiszmy sobie, żeby nie było. Siema mordo, słyszałem cię. O kurwa, co to? Mhm. I hedzik, i hedzik. Kurwa, amunicji już nie mam.
Good. The scientist is safe, but there's heavy resistance along the last road before the weapons complex.
Mm.
Let's go.
O ty kurwa. Teraz chyba musimy się wrócić. No spoko. O, rozwalili tą wieżę. Najsik. Mogę wejść na to? Mogę. O lol. Dobra. No co z po molu jedzie. Co ty gadasz? Mhm. Rakietą mnie chuj walnął. Jebany. Nice.
You may enter now. Good luck on your mission.
O. O ty kurwa. Dobra, wejdę na czołga. O kurwa, straciłem. <clears throat> Napiszemy sobie tutaj. Dobrze, zapisałem. Nie no, ja dzisiaj nie myślę, widzowie, w ogóle. Dzisiaj praktycznie nie spałem. Tak mi gardło bolało. Myślałem, że zwariuję. To my mamy jakieś kurwa? Ty, mamy miotacz ognia, lul. O. Mamy ukończoną misję, nice. Godzina dwadzieścia pięć, przechodzimy. R T C W. Mm, tu chyba trzeba... To się otworzy? Ja chcę miotacz ognia przetestować, kurwa. Uuu, podpalił się? Spalił się. Lul. Pal się, gnoju. A, ogień, w czeluściach buchachy, haha. O kurwa. Ja mam pięć H P. <laughs> X D, kurwa. To jest kurwa przegrane. O ja pierdolę, no co wie, co to było.
O, w ogóle sobie zapisałem, nie zapisaliśmy sobie tutaj o tym kurwa wspaniałej gierki. Kim jest R T C W? No kurwa. Z... No ju. No i zdech se. No też se zdech. Up. Zapiszemy sobie tutaj. Bo czemu by nie? Mogę tam wejść? Nie. Kurwa, szkoda. Hmm. Dobra, jeden ściągnięty. Kurwa, granata rzucili. Trzy H P. Ja pierdolę. Ale tu są te apteczki. Nice, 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 nice. A, po chuju. A tu jakieś przejście jest. Aha. To jest kurwa jakaś drabina. Spróbujmy. Uj, jesteśmy po drugiej stronie. Nice, mamy apteczki. Zajebiście wręcz. Mhm. No tu coś jest ciekawego? Mm. Huh. No kurwa, mać, no ja się zaraz wkurwię. Ja się zaraz wkurwię tutaj. No. Tą jebaną kurwa grę. Bez kurwa kitu. Czemu ja kurwa bliżej nie spisałem tej jebanej gry? Nie wiem, kurwa. No, naboje. A raczej paliwo do... Dzięki.
O, patrz jak nawala z tego gówna. Ja pierdolę, ty. Dobra, ja stąd wpieprzam. No chłopie. osiem H P. No chłopie, proszę cię. pięć, dwa H P, no kurwa. Daj jakąś kurwa apteczkę, ja nie mogę. No i chuj. Ja się to zaraz wkurwię w tej misji, serio wam mówię. Aha, i kurwa dalej nie zapisałem, ja pierdolę, no ja się naprawdę zaraz wkurwię. Kurwa, z kopą wyjebałem. Dobra, teraz zapiszę sobie tutaj. I jeszcze zaraz tutaj. <clears throat> Tu była kurwa apteczka, serio. Ja pierdolę tam. Gdzie kurwa skaczesz, jak małpa kurwa w zoo. No kurwa, jeszcze żyje. I ci szlak nie trafił.
So how do I
O. Spoko. Co ty pieprzysz?
A wiecie co? Tyle wam kurwa powiem. Piu. Kurwa, nie wiem, czy coś tam żyje. No i git. Dobra, zapisałem sobie jakby co, ale ryzykowniej to bardzo. No kurwa, jak on żyje niby? Jak oni tam kurwa żyją, jak ja... Dobra, jeden zdech. Yo. Kurwa, zdechniesz? No kurwa, dwóch tam. Pierdolę, no kurwa, przecież tutaj z bazuki ich wypierdoliłem z dwa razy, kurwa, trzy. A oni kurwa dalej żyją. No ja pierdolę ich wszystkich, kurwa, no jak to możliwe? Ale przejebana jest ta misja, kurwa. No X D, kurwa, normalnie. I co, kurwa? O kurwa, patrzcie tu. Ja pierdolę. Jaka czacha. Dobra, zrobiliśmy tą przejebaną misję. Um, nie wiem, zobaczymy. Może w tym oto miejscu sobie zakończymy, bo to gardło naprawdę już mnie rozwala. Naprawdę strasznie mi pieszczy. Aha. Spoko. I co, zawsze kurwa, cyk. O kurwa, leci kolejne. Nie będę zapisywał, tutaj sobie skończymy tą oto misję.
To co? Dziękuję wszystkim za uwagę. Przepraszam jeszcze raz za mój głos, ale chciałem, żeby filmik dzisiaj wyszedł, żeby być, no, wiązywać się z tego, że co drugi dzień filmik między szesnastą a siedemnastą. No. Więc co? Do usłyszenia za dwa dni. Siema.